Siemanko, dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta w Master Builders. Yy, no już dołączyłem do areny i ciężarówkę mam. Aha, ciężarówka. Dobra, najpierw koła zacznę. Yy, może taką zrobimy ciężarówkę. I je, ale to będzie dziwny. Tutaj ostatnie będzie. Tak? Dobrze. I co to nam dało? Yy, jakieś półpłytki. Ja to będę pół godziny szukał. O, te są fajne półpłytki. Tą chcę. Ciekawe nam, jak nam to wyjdzie. Tak. Tak zrobimy. Nie tak, tylko tak. Znowu przeskoczyło. Nie umiem budować w Minecrafcie, <laughs> żeby była jasność. To są błotniki. To, co teraz robię. I dalej z reszty może z takiego czegoś zrobimy teraz. Aha, tak to działa. Ty, no to lipa. Jak to tak działa? To muszę nadal z tego robić. Yy, to to zniszczę i będę stąd prowadził. I sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Teraz się boję, że, nam, że mi czasu nie starczy. Chyba nie starczy mi czasu. Yy, z tyłu też jakoś tak będę. Żebym tylko nie był ostatni. Jak nie będę ostatni, to już będzie dobrze. Dobra, wypełnimy to na szybko. I co ja nagrywam w ogóle, Master Builders? Jakby ktoś pytał, co to za serwer, no to ja się C. Chciałem iść na Survival Games, ale nie ma. Dobra. E, mamy ten, to teraz by trzeba było zrobić jakąś kabinę fajną. Może z tego? Nie no, będzie się za bardzo rzucać. O, może z tego? O, o, jest problem. Dobra, teraz już nie będzie.
Yy, tak. No nie. To inaczej to zrobimy. To zrobimy to tak. Ale to dziwna będzie ciężarówka. W moim wydaniu. Yy. A może zrobimy taką jedno ten? Że bez yy, doczepianej przyczepy, tylko zaraz przyczepą? Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. Dobra, i jeszcze nie tu, tylko tu. No nie, jeszcze tam zniszczyłem. Szybko, szybko. A jeszcze sto sekund to chyba luz. Je, ale to będzie niefajne. Jaka to będzie brzydka ciężarówka. <laughs> O nie. Jaka to będzie brzydka ciężarówka. Mhm, dobra. Yy, jakieś szkło. Dobra, damy takie szkło. Ale to będzie <laughs> brzydka ciężarówka. Jakaś w ogóle dziwna będzie. Yy. No. Jakbym tak zrobił. I tutaj światła dał. Nie wiem, światło, z czego może być światło? Chyba z tego. Tutaj tak na górze dwa światła. I na dole dwa. O. <laughs> No nie. Ale brzydal. Może zrobimy... O, jedną stronę taką, a drugą taką. Wiem, jak to zrobię. Kolorową zrobię. Zaraz przyczepą. Dobra. Aha. Na razie tak średnio jestem zadowolony z tego, co... Co? Już koniec czasu? Jak te sto sekund tak minęło szybko? Aha. Jakim to wyszło? Lepiej od mojego. It's okej. To jednak będę ostatni. Nie wiem, jak się ciężarówkę robi, buduje. To? Takie słabe chyba.
To ja już miałem lepszy plan. Ło, to jest... Je. To jest fajne. Tego bym nigdy nie zbudował. Ale łatwe, ale... Łatwe, ale fajne. Ale chyba bym nie zbudował takiego czegoś. Tutaj koleś nie dokończył. W ogóle, kto ma takie drzwi w ciężarówce? Nie wiem. Co tu się stało? Co tu się dzieje? Co tu się działo? To są światła z tyłu. No nie no, takie słabe. Dawać następne. Pewnie zaraz będzie moja. O, moja ciężarówka. <laughs> Jakie oceny? Wybuchnie. Coś czuję, że wybuchnie. <laughs> Nie wybuchło. Nie wiem, czy to wybucha coś. Minus trzydzieści dostałem. <laughs> Ostatni. No to fajnie. To jeszcze jedna. Dobra, lecimy. Jeszcze jedna. Wszędzie jest zero? Naprawdę. O nie, wszędzie zero. Na którą by tu wejść? O, tu jest jedna osoba, już dwie. Dobra, tutaj chyba się zaraz zacznie gra. Start za dwadzieścia sekund. To nawet cięcia nie będę robił. dwadzieścia sekund. Co to jest dwadzieścia sekund? Już się zaczyna. Jakiś łatwy temat. Krowa. Ocie, ale krowę teraz zrobię. Y, takie coś. Y, oczy. Uszy nawet nie wiem, jakieś płotki. O, tu są płotki. Jako rogi. Chociaż krowa nie ma... Nie no, ma rogi też krowa. Dobra. Y, jakby jej tu zacząć? Najpierw kopyta. Moja krowa będzie jakoś taka. Na trzy. Krowa na trzy. Chyba za szeroka. To taka będzie jedna krowa. To są kopyta. Trochę wyobraźni tu będzie potrzebne. Ale mnie jakoś ścina. Nie wiem, czy ludzie w tym zobaczą krowę.
Dobra. Podwozie. Eee, jakbym to obciął. Jeszcze ogon jej trzeba będzie zrobić. Głowa będzie... Na razie zrobię tak. A zaraz się zobaczę, jak dalej będzie wyglądać. Później te jakieś plamki dodam. Oj, dziurę gdzieś zrobiłem. Ech, jak na razie to tak trochę dziwnie to wygląda. Taka krowa z garbem. Dobra, i tu będzie gdzieś głowa. Eee, jakbym zrobił taką wystającą głowę? Jakby to wygląda? Ty, nawet fajnie. Czekaj, oczy chyba nie z tego zrobię. Wiem chyba z czego zrobię. Tylko ramkę muszę znaleźć. Ramka. O, dobra. Ale o oczy. <laughs> Je. Rogi. Takie dziwne te rogi. To może zrobię od boku rogi. Tu. Tu. A to usunę. Dobra, niech będzie taki lewitujący. To będzie byka, nie krowa. Chyba żebym tak zrobił, jak jeleń. Nie. Chyba żebym tylko do góry tak zrobił rogi. Bez tego. Dobra, ogon. Z czego zrobić ogon? Ogon. Nie wiem, dam, że z białego tego. Gdzieś tu mu be... No, zrobiłem ten. Takie... Ogon jak Pikachu. I takie coś. Na... Nie, tak nie wygląda krowa. A może stąd ogon zrobię taki krótki. No, to już bardziej wygląda jak ogon. Dobra, teraz łata, łaciatą ją trzeba zrobić. Ups, nie tu. Yy, tak. Yy. Dziwna ta krowa. Jeszcze ryja jej zrobiła tego. Gdzieś tutaj też. Oho. A cyce jeszcze jej by trzeba było zrobić. Wiem z czego. Yy, albo jednak nie wiem z czego.
Hmm. Spodków. Raz, dwa, trzy, cztery. O, ma dymiona. Jest, jest krowa? No, powiedzcie, że to nie jest krowa. Wygląda jak krowa. Taka dziwna, ale wygląda... No wygląda jak krowa. A jak się tutaj zmienia w ogóle otoczenie? Idzie jakoś? Chyba nie. Chyba biomu nie idzie zmienić. Tak mi się wydaje chociaż. O, a jeszcze jakbym krowę wziął. O. Zrespił obok niej krowy jeszcze. Gdzie? Niby słyszę, ale nie widzę ich. Ty, nie widzę, jak się krowy respią, ale słychać. Słyszycie, nie? Słychać. Ale nie widać. Dobra, zobaczymy, jak im wyszła krowa. No krowa, jak nic. Dobra. To jest jeleń. Ale lepszy jeleń od mojego. It's okay. Yy, o, to jest ładna. Też. Może być, nie? Może być to... Nie. Tu jest w sumie takie może być. Oj, nieskończona. To słabe. Ale chyba pomysł był dobry. A, nosa nie zrobiłem odstającego. Fajnie. Je, co to jest? To na pewno nie jest krowa. <laughs> Nie, to ja już zrobiłem lepszą. Radyjk. O, co to? No it's okej. Chociaż nie. Taki pies wygl- jak pies wygląda. Czekajcie, muzykę wyłączę. O, jest okej. Nie no, to już nie. To już w ogóle. To nie jest krowa w ogóle. Tu, o, moja krówka. A nie widać, jakie oceny dają. Szkoda. Ostatni chyba nie będę. Dobra. Jestem ostatni? Nie, jeszcze ktoś. E, słaba. Nawet bardzo słaba. No, koniec? O, koniec. Drugi byłem! Nagrało się drugi. Dobra, dziękuję za odcinek, na razie.